Karol nie jest tego dzieciotu, nie jest. Nie, to nie to dary, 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 dary. Dary. Dajesz, Dajesz to do końca ten! Nie podpuszczaj go. Nie, nie, nie. A, Jeszcze jedną. Jeszcze jeden! Jeszcze minuty Jeszcze minuty to co mam, a Powoli, Karol! Powoli, Karol. Nikt Karol usłyszał, się, KMS, nie to... Karol, się minuty minęły. Cztery dziewięćdziesiąt. Ja! Dobra. Znacznego pleca. po tu jest na plecach. Karol, żebym piwem przypijać. 5 minut Oj, piwem Ostatni. No Karol. <ślał> <ślał>